Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Nazywam się Mariusz Pokrzywko i witam Was w TV Press w moim autorskim programie Mówię, bo wiem. W dzisiejszym programie chciałbym wrócić do sprawy DL Invest Group PM S.A za sprawą ostatnio wydanego wyroku sądu w Londynie, który wydał wyrok, a w wyroku jest fakt, że DL Invest Group PM S.A przegrało sprawę z firmą, która wykonała dla nich usługę, a oni nie chcieli zapłacić im prowizji. Jak to w wyroku padło, DL Invest Group PM S.A chciał wyciąć pośrednika. Słuchajcie, ale zanim Wam to wszystko opowiem, chciałbym serdecznie podziękować pracownikom byłym DL Invest Group PM S.A, ponieważ to oni właśnie byli na tyle odważni, że wysłali mi ten wyrok sądu angielskiego, bo inaczej pewnie bym do tego wyroku nie dotarł. Dlatego też jest teraz ten materiał. Dlatego chylę przed Wami czoła i zapraszam wszystkich innych, zarówno osoby, które kiedyś współpracowały z DL Invest Group PM S.A, które tam też pracowały, do tego, aby mogły ze mną, chciały, jeśli by chciały, porozmawiać na temat doświadczeń z tą firmą. Czy one są dobre, czy złe, obojętnie. Chciałbym po prostu uzyskać informacje ze względu na to, że prowadzę śledztwo. Śledztwo dziennikarskie dotyczące DL Invest Group PM S.A. Z góry chciałem Państwa zaprosić na materiał, który przygotowywałem już przygotowuję przez wiele lat i który się pokaże na łamach TV Press już na początku lutego. Koniec stycznia, początek lutego 2026 roku, czyli za około kwartał. Będzie to takie podsumowanie mojego i zespołu mojego śledztwo właśnie w sprawie tej firmy. Pokażemy tam nagrania, rozmowy z wierzycielami, z osobami, które nie dostały zapłaty za swoje wykonane prace, jak również pracownicy, którzy określają i wypowiadają się na temat DL Invest Group PM S.A. Będzie to dosyć duże podsumowanie i szczegóły bardzo dokładne. Tak naprawdę będzie to wszystko bez pudru. Bez pudru opisane na podstawie zgromadzonych dokumentów, nie interpretacji, tylko dokumentów oraz tego, co powiedzieli inni, którzy mieli doświadczenie, które spotkali się w swojej działalności z DL Invest Group PM S.A. Zachęcam zatem do tego materiału, którym tak naprawdę sąd w Londynie obnażył DL Invest Group PM S.A i określił Słowami, które przeczytacie na dole. I jest to po prostu, powiem Wam szczerze, jak dla mnie, dla Polaka smutne, że coś takiego po prostu mogło się wydarzyć. Zapraszam serdecznie do materiału. Zatem, kochani, zaczynajmy materiał na temat DL Invest Group PM spółka akcyjna. Sąd obnaża DL Invest Group. Słowa, które padły, to m.in. próba wycięcia pośrednika, fantazje i niewiarygodne zeznania. To są słowa sądu, Sądu Niezawisłego w Londynie. Do czego posunął się Dominik Leszczyński? Pan Dominik Leszczyński, który zasiada w Radzie Nadzorczej, a de facto wygląda na to, że też zarządza tą spółką. Ja obecnie dysponuję pełnomocnictwem, które zobaczycie poniżej w materiale. Pełnomocnictwo do zarządzania spółką DL Invest Group PM S.A. Dlaczego chciał podmienić firmy, gdy przyszło do zapłaty prowizji dla firmy, która wykonała dla niego, dla firmy DL Invest Group PM S.A usługę pozyskania finansowego o niebagatelnej kwocie około 140 milionów euro. Co tak naprawdę próbował osiągnąć zarząd DL Invest Group PM S.A z Dominikiem Leszczyńskim? To nie jest historia, kochani, o pomyłce w umowie. To jest historia o świadomym manewrze, o próbie wycięcia pośrednika, który przez miesiące prowadził negocjacje. Negocjacje w sprawie finansowania właśnie dla DL Invest Group PM S.A. Tak naprawdę ta firma otwierała drzwi i doprowadziła proces finansowania niemal do końca. DL Invest Group PM S.A otrzymało te finansowanie, a jednak nie chciało zapłacić prowizji za usługę. Właśnie. A kiedy nadszedł właśnie ten moment zapłaty, nagle pojawiła się nowa wersja wydarzeń, kochani. Zupełnie coś nowego. Nowa firma, nowa nazwa, nowe tłumaczenia i wyjaśnienia. Tak próbował DL Invest Group PM S.A wyciąć pośrednika. Dominik Leszczyński zamiast zapłacić, podmienił firmę. Rozumiecie to? Podmienił firmę. W miejsce DL Invest Group PM S.A wprowadził swoją inną firmę, spółkę CCI.
I zmienił jej nazwę. A nazwa, na którą zmienił, jest bardzo podobna do właśnie nazwy DL Invest Group PM S.A. A właśnie ta firma, którą wprowadził, zmienił nazwę na DL Invest Group Dominik Leszczyński, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Żeby wyglądało, jakby to ona od początku była stroną umowy. Z Xtellusem oczywiście. Tak przynajmniej to wszystko wygląda. Tak to wygląda z opisu wyroku sądu z Londynu. Tyle, że sąd londyński zobaczył coś innego. Zobaczył próbę zmylenia drugiej strony. Zobaczył tak naprawdę schemat. Schemat, który polega na skorzystać z pracy pośrednika, a gdy trzeba zapłacić, to wyciąć. Wyciąć tego pośrednika z historii. I to jest bardzo smutne, że tak polska firma mogła zrobić na arenie międzynarodowej. I teraz posłuchajcie, co dalej mam do powiedzenia w tej sprawie. Bo to, co znajdziecie w tym wyroku, to nie tylko prawda. To nie tylko prawda, tak mi się wydaje, o jednej umowie. To obraz mechanizmu. Obraz mechanizmu, który miał ukryć coś, czego nie dało się już tak naprawdę wymazać. Posłuchajcie teraz. Posłuchajcie krok po kroku, jak sąd w Londynie rozebrał ten mechanizm na części tak naprawdę pierwsze. Tak naprawdę nikt chyba z Was nie chciałby usłyszeć takiego komentarza sądu londyńskiego. Stronami umowy była firma Xtellus Capital Partners. To taki nowojorski broker, dealer i chyba też bank inwestycyjny. Po drugiej stronie zaś oczywiście DL Invest Group PM S.A. Właśnie ta firma, w stosunku do której prowadzę śledztwo dziennikarskie. Jest to spółka deweloperska z Katowic. W lipcu 2021 roku podpisano zlecenie, kochani, które przewidywało, że Xtellus pomoże pozyskać finansowanie właśnie dla tej firmy. Jest to finansowanie dłużne. A w przypadku sukcesu, gdyby ta firma doprowadziła właśnie do tego finansowania, otrzyma prowizję w wysokości 1,25% wartości oczywiście transakcji.
Ale do tego nie doszło. Nie doszło do zapłaty prowizji pomimo to, że DL Invest Group PM S.A. otrzymał te finansowanie. Kto był stroną, kochani? Kto był stroną? Sąd nie miał wątpliwości. Stroną był DL Invest Group PM spółka akcyjna. Bo zarząd i Dominik Leszczyński chcieli trochę odwrócić kota ogonem. I teraz zacytuję jedną część wyroku. Co powiedział sąd? Dowody są przytłaczające. Dowody są przytłaczające, a jednak DL Invest Group PM S.A, to już moje słowa, nie chciał zapłacić. Kolejny cytat. Wszelkie sugestie, że kontrahentem był CCI, jedyna sugerowana alternatywa, są fantazyjne i pozbawione jakichkolwiek podstaw dowodowych. Kiedy Xtellus zażądał prowizji, wówczas Dominik Leszczyński próbował właśnie ten manewr. Próbował bronić się, że to nie DL Invest Group PM S.A. zawarła umowę, lecz inna jego spółka CCI. Słuchajcie, jaki zabieg, co? No, można? Można. A chwilę później CCI zmieniło właśnie nazwę na DL Invest Group Dominik Leszczyński, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Można? Można. Sąd, kochani, nie dał się nabrać. Sąd to dosłownie opisał w wyroku, z którym możecie się zapoznać poniżej. Mam dla Was wyrok w oryginale oraz wyrok przetłumaczony przez przysięgłego na język polski. Sąd opisał to dosłownie. Stwierdzam, że decyzja o zmianie nazwy CCI na DL Invest Group Dominik Leszczyński, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Słuchajcie dalej. To jest niewiarygodne, co powiedział sąd. To jest po prostu niewiarygodne. I sąd nie dał się nabrać. Została podjęta po otrzymaniu wezwania do zapłaty od Xtellusa i w celu wzmocnienia oczywiście słabego argumentu, że to spółka od początku miała być właśnie stroną, tym kontrahentem.
Tak sobie to DL Invest Group PM S.A wymyślił, tylko żeby nie zapłacić prowizji. Tak naprawdę jakiś tam jeden z haczykiem procent od tej kwoty, którą otrzymał. To takie małe ziarenko. A jednak pokusił się, żeby nie zapłacić. Nieprawdopodobne. Czyli nie zmienił tej spółki, która podpisała umowę, słuchajcie, tylko postawił zupełnie inną spółkę i dopiero jej zmienił tą nazwę, tak? Na tą, którą wcześniej Wam powiedziałem, która była dosyć mocno zbliżona do oryginału, czyli do DL Invest Group PM S.A. Czy Dominik Leszczyński miał prawo podpisywać umowę? Bo to jest właśnie oto pytanie tak naprawdę, na które odpowiedział niezawisły sąd z Londynu. I nie chodzi tu o zakładanie firmy, ani tak naprawdę zarządzanie. Chodzi o to, czy pan Dominik Leszczyński miał upoważnienie do zaciągania zobowiązań w imieniu spółki DL Invest Group PM S.A. Czy mógł podpisać zlecenie w sposób wiążący właśnie dla tej firmy, która podpisała kontrakt z firmą z Ameryki. Sąd stwierdził jednoznacznie stwierdził, co powiedział. Byłoby fantazyjne sugerować, że e-mail był czymś innym niż zwykłym oświadczeniem pozwanego, czyli pozwany w tym przypadku DL Invest Group PM S.A., że pan Dominik Leszczyński był upoważniony do zawierania umów w jego imieniu. Tak powiedział. I co stwierdził? Stwierdził, że pan Dominik Leszczyński był w stanie zaciągać zobowiązania wobec pozwanego, czyli firmy DL Invest Group PM spółka akcyjna, która została pozwana przez Xtellusa. Dlaczego? Ponieważ pozwany udzielił mu pozornego upoważnienia do tego. Czyli można powiedzieć, że robił takie czynności, które mogły sugerować, że pan Dominik Leszczyński zarządza tą spółką. A więc spółka sama stworzyła wrażenie właśnie dokładnie, że Leszczyński miał mandat i nie mogła potem udawać, że tego mandatu nie ma. Albo że to po prostu jest nieprawdą.
No jak tak można było? Sąd nie dał się nabrać. Natomiast co do ratyfikacji właśnie tej umowy sąd też się odniósł, że nawet gdyby Dominik Leszczyński formalnie nie był upoważniony, spółka i tak zachowywała się, jakby umowę zaakceptowała. No bo takie są fakty. Bo dopiero zaczęli kombinować, jak dostali wezwanie do zapłaty. Uważam, że pozwany wyraźnie ratyfikował zlecenie, tak powiedział sąd. Wypowiedzenie z 26 sierpnia 2022 roku jest najwyraźniejszym dowodem na to, że pozwany ratyfikował zlecenie. No bo według mnie to jest po prostu właśnie logiczne. Być może najbardziej przekonującym dowodem jest to, że kluczowi gracze pozwanym próbowali usunąć pana Femi. Nieprawdopodobne. I Xtellus. Sąd powiedział, że odrzuca jako ewidentnie fałszywe sugestie, że rozmowy z panem Antolowiczem, słuchajcie, że rozmowy z panem Antolowiczem stanowiły przełom lub nowy początek. Jaki to jest naprawdę mądry sąd według mojej oceny. Jak on to wspaniale wszystko opisał. Macquarie Capital to firma, która też miała swoje zadanie tutaj, ponieważ ona to wszystko finansowała. I sąd wyjaśnił, bo tutaj też były różne rozbieżności. Sąd wyjaśnił, że określenie Macquarie Capital nie dotyczy jednej spółki, lecz całej grupy. Lecz całej tej grupy. Zdrowy rozsądek handlowy jasno wskazuje, że słowa te należy rozumieć jako obejmujące dowolny podmiot w ramach grupy spółek. Oczywiście chodzi o spółkę Macquarie.
Natomiast Macquarie Euro Limited, Macquarie, to tak naprawdę, przepraszam, Macquarie, żebym dobrze też wypowiadał, Euro jest właśnie europejskim ramieniem tej firmy. I Psary Invest 2, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, właśnie ukończyła finansowanie, ponieważ zawarła umowę właśnie z tą firmą Macquarie Euro Limited. To właśnie ta transakcja uruchomiła, kochani, obowiązek zapłaty prowizji 1,25%. A co z tym wycięciem pośrednika? <laughs> Jest to najbardziej wymowny moment tego wyroku sądu londyńskiego. W tym samym dniu Dominik Leszczyński polecił Błażejowi Stodulkiewiczowi, aby wyciął pośrednika. Słyszycie? Dominik Leszczyński wydał takie polecenie. Wyciąć pośrednika. Sam Dominik Leszczyński. Krótko mówiąc, powiedział swojemu człowiekowi Dominik Leszczyński, żeby usunął Xtellus z procesu finansowania. Zastanawiam się, czy w Polsce by to przeszło, czy nie. Zlecenie natomiast nie narzucała właśnie Xtellusowi minimalnego progu pracy. Odnosi się do Xtellus pomagającego pozwanemu. Czyli nie był określony w czasie pracy, tylko pomagał mu. Z dokumentów ustnych i zeznań wynika, że Xtellus odegrał bardzo istotną rolę w zapewnieniu finansowania dla tej właśnie firmy. No i teraz dochodzimy do wiarygodności świadków. I posłuchajcie, bo to jest chyba bardzo ważne i najważniejsze, co powiedział sąd. Dominik Leszczyński nie był uczciwym świadkiem. Powtórzę, Dominik Leszczyński nie był uczciwym świadkiem. Virginia Leszczyńska również nie była uczciwym świadkiem. Tak powiedział niezawisły sąd w Londynie w sprawie o zapłatę.
Sąd rzekł: jestem usatysfakcjonowany i stwierdzam, że Virginia Leszczyńska spotkała się z panem Femi w dniu 9 sierpnia 2021 roku. Odrzucam te zeznania w całości. To wszystko, co powiedział sąd, argumentując wyrok, trafił w sedno. Konkludując, sąd powiedział: powód jest uprawniony do uzyskania wyroku w żądanej kwocie, bo taki zapadł wyrok. DL Invest Group PM S.A przegrało z Xtellusem. Ten wyrok to stadium tego, jak nie prowadzić sporów biznesowych. Dominik Leszczyński i jego zespół próbowali po fakcie przepisać historię, podmienić spółkę, usunąć pośrednika. Nieprawdopodobne. Zrzucić z kolei odpowiedzialność na nową nazwę. Sąd londyński jednak zobaczył mechanizm spójny, świadomy i nieskuteczny, bo sąd się po prostu nie dał nabrać. Sąd po prostu nie dał się nabrać. Bo jeżeli umowa została zawarta, a firma z grupy DL Invest sfinalizowała finansowanie z Macquarie Euro Limited, to prowizja należy się Xtellusowi. Koniec, kropka Z. Nic dodać, nic ująć. Ten wyrok to ostrzeżenie dla każdego w biznesie, ponieważ nie da się po fakcie podmienić kontrahenta. Nie da się udawać, że ktoś nie był uprawniony, jeśli samemu się go przedstawiało jako pełnomocnika. A później się oni wyparli, tak? I oczywiście nie da się wyciąć pośrednika, kiedy dowody są, jak napisał sędzia, po prostu przytłaczające. Tak naprawdę firma DL Invest Group przegrała sromotnie, sromotnie sprawę. Jednak doszło do zawarcia ugody. Po wyroku DL Invest Group PM S.A próbowało jeszcze złożyć apelację, ale ostatecznie apelacji nie będzie. A dlaczego nie będzie? A to dlatego, że spółka zawarła ugodę z Xtellusem.
Dlatego też tej apelacji nie będzie i ugoda kończy, kochani, spór, który londyński sąd rozstrzygnął jednoznacznie. Rozstrzygnął na niekorzyść DL Invest Group PM S.A. i po prostu tego się już nie zmieni. Treść ugody pozostaje oczywiście poufna, ale sam fakt jej zawarcia pokazuje, że to naturalna właśnie konsekwencja. To naturalna konsekwencja rozstrzygnięcia, w którym sąd jasno wskazał. Wskazał, kto był stroną umowy i jakie obowiązki z niej wynikają. Sąd wszystko ustalił. Wszystko toczka w toczkę. Co się ukazało na stronie Xtellus? Na stronie Xtellus pojawił się wspólny komunikat, w którym DL Invest zapewnia, i słuchajcie, co zapewnia DL Invest. A mianowicie, że działa w sposób przejrzysty i odpowiedzialny, dążąc do konstruktywnego rozwiązywania sporów oraz utrzymywania najwyższych standardów etycznych i biznesowych. I powiem Wam szczerze tak od siebie, czy to nie jest po prostu śmieszne? Czy to nie jest po prostu śmiesznie? To jest po prostu tragedia. Ja bym po prostu nawet się wstydził coś takiego mówić. Jak to brzmi, jak to ładnie brzmi. Ale prawdziwe standardy, panie Dominiku Leszczyński, etyczne i biznesowe zaczynają się po wyroku? Nie zaczynają się po wyroku. Zaczynają się wtedy, panie Dominiku Leszczyńsku i zarządzie DL Invest Group PM S.A, gdy uczciwie płaci się za wykonaną pracę. Bo jeśli trzeba było aż wyroku, by zapłacić za usługę, to trudno mówić tu o transparentności. A zawarcie ugody po takim wyroku można, kochani, odczytać tylko w jeden sposób. W jeden jedyny. Że sąd w Londynie miał rację. Wyrok oczywiście jest publiczny i można z nim się zapoznać na naszej stronie. Fakty mimo dalszej narracji pozostały nie do podważenia. Fakty zawsze zostaną faktami. Dla TV Press w programie Mówię, bo wiem mówił Mariusz Pokrzywko. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.